Ostatnie lata to były lata, w których bardzo mocno odczuwaliśmy niedosyt finansowania świadczeń zdrowotnych. Wskaźniki mówią jasno, mówiły jasno za siebie. Poziom finansowania był bardzo, bardzo odległy od poziomu, który jest średni w Unii Europejskiej. Dlatego obecny rząd podjął decyzję o wskazaniu konkretnego kierunku wzrostu nakładów na ochronę zdrowia. I między innymi ta ustawa słynna, którą nazywamy sześcioprocentowa, jest takim mapą drogową dojścia do finansowania w wysokości sześciu procent produktu krajowego brutto w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Przypomnę, że dwa tysiące czternasty piętnasty rok to było finansowanie na poziomie cztery, cztery trzynaście, cztery trzydzieści procent produktu krajowego brutto. To były środki, które nie pozwalały na rozwój ochrony zdrowia, ale również na godne wynagrodzenie pracowników. Dlatego pierwszym działaniem tego rządu to było zagwarantowanie właśnie wzrostu finansowania. Dzięki temu udało się zrealizować już w tym momencie szereg podwyżek dla zawodów medycznych, dla pielęgniarek, dla lekarzy, gdzie te wynagrodzenia wzrosły w ostatnich kilku latach prawie o trzydzieści procent, w niektórych podmiotach leczniczych nawet wyżej. To miało bardzo ważne znaczenie, dlatego że okazuje się, że pracownicy ochrony zdrowia już nie wyjeżdżają za granicę ze względów finansowych. Mało tego, zgłasza się do systemu ochrony zdrowia coraz więcej pracowników, którzy nie praktykowali do tej pory w ochronie zdrowia. Przykład w zawodzie pielęgniarek. W tym roku odebrało prawo wykonywania zawodu więcej pielęgniarek niż ukończyło uczelnie medyczne, czyli wracają panie, które bądź w ogóle nie pracowały w obszarze ochrony zdrowia, bądź też pracowały za granicą. Również w środowisku lekarskim coraz rzadziej, a wręcz no prawie w ogóle nie obserwuje się zjawiska emigracji zarobkowej. No oczywiście wyjazdy się zdarzają, co jest rzeczą naturalną ze względu na, na decyzję o swojej ścieżce życiowej, ale nie jest to zjawisko masowe, które wpływa na niedostatek kadr medycznych. I to jest sukces. To jest sukces tego rządu, że mamy więcej właśnie tych przedstawicieli tych zawodów w systemie. Jeżeli chodzi o lekarzy, kilka lat temu mieliśmy sto pięćdziesiąt bodajże sześć tysięcy lekarzy zarejestrowanych w Naczelnej Izbie Lekarskiej. W tej chwili mamy sto siedemdziesiąt trzy tysiące lekarzy. Również o dwadzieścia tysięcy wzrosła liczba pielęgniarek. To są dane sprowadzone z rejestru, z rejestru Naczelnej Izby Pielęgniarek. Więc te skuteczne działania rządu, mające na celu wprowadzenie większej ilości środków finansowych do systemu, Zadziałały, mamy więcej personelu. Część z tych środków, z tych wzrostu nakładów przeznaczono również na finansowanie świadczeń. Między innymi bezlimitowo w tej chwili finansujemy operację zaćmy, gdzie kolejka praktycznie z miesiąca na miesiąc bardzo szybko się skraca. Mamy w Polsce podmioty, gdzie okres oczekiwania jest do dwóch tygodni, czyli to praktycznie nie jest kolejka, dlatego że to jest kwestia przygotowania pacjenta do tego zabiegu. Również endoprotezy finansowane są w stu procentach, badania diagnostyczne, tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny. To powoduje, że pacjenci nie muszą czekać na diagnostykę, czyli wcześniej mają wykrywane schorzenie, a tym samym jest mniej kosztów ponosi system na leczenie tego pacjenta, bo wyłapujemy schorzenia w takim sta- wczesnym stadium rozwoju. Więc większe finansowanie to lepszy rozwój ochrony zdrowia, to również możliwość wprowadzenia innowacyjnych terapii. Przecież do tej, w tej chwili stosowane są terapie, na przykład terapie onkologiczne, które były przez wiele, wiele lat niedostępne dla Polek, dla Polaków. Chociażby przykład programu terapeutycznego w, w leczeniu raka piersi u kobiet. W tej chwili mamy dostęp do preparatów, które są standardowo stosowane w Unii Europejskiej czy w ogóle w Europie. Polki mogą być leczone na poziomie europejskim. Stosujemy terapie, które pozwalają uniknąć na przykład zabiegu chirurgicznego, co w przypadku kobiet, nowotworu piersi, to ma bardzo duże znaczenie, bo wpływa na, na nie tylko ogólny stan zdrowia, ale na kondycję psychiczną kobiety. Także y, zwiększenie nakładów to gwarancja, że będziemy mieli więcej personelu w systemie, nowo, dostęp do nowoczesnych terapii, do diagnostyki, no i sukcesywnie będziemy starali się w miarę wzrostu nakładów również niwelować kolejki w pozostałych obszarach. To są działania takie długo, długofalowe, które musimy uwzględnić w projektowaniu zmian w ochronie zdrowia w przyszłych latach i mam nadzieję, że ten poziom finansowy, który został zagwarantowany w ustawie, ja przypomnę, że to jest minimalny. Oczywiście rozwój gospodarczy kraju jest dynamiczny i ilość tych środków może być większa, ale to minimum jest zagwarantowane i ono i to pozwoli nam patrzeć spokojnie w przyszłość, jeżeli chodzi o rozwój ochrony zdrowia.